Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek C S-owych misji, bo ostatnio zwróciliście mi uwagę, że przecież tak, nagrywałem te misje z Rojem, oczywiście steamowe, valve'owe misje z Rojem, Jezu, ale cicho jest jakoś tak dziwnie, e, e, misje z Rojem, ale przecież ja mam jeszcze całą w ogóle masę misji do zrobienia, przecież jeszcze jest Wildfire, bo wcześniej było Gemini, zobaczcie, ile mam tutaj jeszcze gwiazdek do zgarnięcia, żeby tą moją odznakę ulepszyć na złoto, bo z Rojem zrobiliśmy wszystkie misje dosłownie, e, jak sobie nawet zerkniecie, poczekajcie, poczekajcie, zobaczcie Gemini, to chyba jedna misja tylko nie jest zrobiona, a robiliśmy ją dwa razy, tylko się jakoś nie załadowała. Nie wiem, czy była zbugowana, czy o co tu chodziło, ale nie zrobiliśmy jej do końca, nie wiem dlaczego. Mm, tutaj zrobiliśmy wszystkie misje z Rojem. Nie, no a jest właśnie cała akcja z Wildfire, także tutaj mam jeszcze sporo misji do zrobienia, takie misje solo, żebyśmy sobie mogli trochę pogadać właśnie, mm, żebyście mogli sobie trochę mnie posłuchać. A a propos e, gadania, to e, jak wiecie, no ostatnio była cała akcja z tymi starterami Play, część z was już startery dostała, część z was jeszcze na te startery być może czeka, bo odzew był bardzo, bardzo duży, także były takie specjalne startery Play z gdzieś tam moją twarzą, tak, i z moimi tam tekstami w środku, z naklejkami jednocześnie. Mam nadzieję, że wszystkie już tam zostały aktywowane i, i słuchajcie, mówiłem też o tym, że będą rozmowy z widzami, że będę mógł z wami rozmawiać właśnie też gdzieś tam czy na streamie, czy gdzieś poza. No i, i właśnie coś takiego będzie uruchamianego. Słuchajcie, dostałem już od Play nawet telefon do tego. A nawet nie widzicie w sumie pudełka. To jest H T C Desire osiem dwa pięć, nie wiem, jakiś nowy telefon, jeszcze nawet nie sprawdzałem specjalnie. No i słuchajcie, trzydziestego pierwszego maja to jest wtorek, we wtorek, będzie mój telefon jakby dostępny. Ja będę do was dzwonił, do wybranych osób będę po prostu dzwonił, a skąd będę miał numery? No to ludzie, ci ludzie, którzy oczywiście dostali startery i być może też ludzie z numerami Play, muszą wysłać darmowego S M S a o treści hashtag GamersGonnaPlay na numer sto czterdzieści siedem, tak? To jest dla wszystkich, którzy mają Playa, a na pewno dla tych, którzy mają startery. I S M S oczywiście można wysłać cały czas, ja dostanę taką paczkę po prostu z numerami, do kogo mam dzwonić, także będę dzwonił po prostu trzydziestego pierwszego maja gdzieś tam w, w godzinach popołudniowych prawdopodobnie, pewnie gdzieś tak po piętnastej będę już dzwonił do ludzi, którzy mają ochotę sobie ze mną pogadać, to, to zawsze będzie można tam zadać mi jakieś pytanie czy coś, także, także to będzie jeszcze fajniejsza gdzieś tam formuła, żeby sobie pogadać, bo chyba nikt jeszcze ze mną z moich widzów przez telefon tak normalnie nie rozmawiał, nie, nie gadał ze mną, tak, więc myślę, że bardzo, bardzo fajna akcja, także pamiętajcie, hashtag GamersGonnaPlay pod numer sto czterdzieści siedem i ten numer znajdzie się w bazie, który później, który później ja dostanę, tak, żeby pod takie numery dzwonić. No i to chyba z, tak z te, tytułem wstępu to chyba będzie wszystko, bo bierzemy się za jakąś misję. Tutaj widziałem, że jest misja z pistoletem. Score kills with any pistol in deathmatch cruise matches. No to co, digielek chyba, co? Digielek i bierzemy się do roboty.
Zobaczymy, co to będzie. Ostatnio gram dużo w Overwatcha, więcej gram w Overwatcha niż w C S, wam powiem szczerze. E, I, i może być trochę warzywo. E, ale chociaż z drugiej strony powiem, że, że, że bardzo szybką i dynamiczną grą jest Overwatch, także jak gram w Overwatcha i później przenoszę się na C S a, to ten mój aim w C S-ie wygląda nieźle, bo, bo ten refleks mam bardzo dobry, naprawdę. E, więc takie gry właśnie jak Overwatch, jak kiedyś Quake, bo, bo kiedyś pamiętam właśnie, jak się Quake'owcy przerzucali na Counter-Strike'a, e, to refleksem porażali, tak? Jak strzelali z A W P przede wszystkim, nie? Bo tam był Quake, był Railgun, z którego naprawdę można było grać bardzo dobrze. Mm, I podobnie właśnie w, w C S-ie, jak się przenosili na A W P-kę, to, to wymiatali kompletnie, nie? Okej, Cruise. Już kiedyś grałem na tej mapie, ale to bardzo, bardzo dawno temu. To też w jakiejś, w jakiejś misji chyba. E, wszystko jedno sobie, gdzie pójdziemy. Niech mi wybierze gra. Ale ja jestem w Tero, dobra. To może być tego digielka. Aha, no dobrze. A mam tego digielka, dobra, spoko. Idziemy szukać fragensów. I zobaczymy, co to będzie. O! Jakieś lagi są troszeczkę chyba, nie? Takie mam wrażenie. Jezu, co tak laguje strasznie? Nie rozumiem, nie rozumiem. Aj. Mam digielka od razu? Mam digielka od razu. Kurczę, czemu mam taki ping? To jest trochę niezrozumiałe dla mnie. Jaman. No tu jest gdzieś cały dwór jeszcze. O kurde. Więc te mapy w C S-ie są całkiem spore. Nie wiem, czy mnie trafiło, po prostu wrócimy na jakiś amerykański serwer, chociaż to mało prawdopodobne chyba, nie? I do końca mapy jest mało czasu już. Gdzieś nade mną? A tam nie mogę skoczyć, to gdzieś pode mną może strzały są. O. No właśnie. Ha. W ostatnim momencie zdążyłem strzelić. Nie, takie...
Super Nuggets.
Takie lagi ewidentnie przeszkadzają, nie? Kurczę. Najgorsze jest to właśnie, że w Counter-Strike nie ma pozycjonowania dźwięku pionowo, nie? A ten gościu też ma, widzę, problemy z lagami. Ewidentnie ma problemy z lagami. Zresztą głównie ja widzę. Ale kurczę, patrzcie, na, na takim pingu też można strzelać, jak się okazuje.
Ej, no kurde, patrzcie, co ja robię w ogóle. Z tego digielka. Jeszcze może dwadzieścia sekund, może się jeszcze wyrobię. Oj, chyba się nie wyrobię. Chyba nie ma szans, nie? Niestety, ale jest dziesięć fragmentów. To będzie druga mapka, to sobie trochę dłużej pogadamy przynajmniej. Dobra, dajcie mi kogoś jeszcze. A, jeszcze jeden fragment spadł. jedenaście do siedmiu. No, myślę, że spokojnie sobie zrobimy tego, tę misję na drugiej mapce. Mam nadzieję, że lagów nie będzie, bo z tymi lagami to nigdy nie jest przyjemnie. Nie wiem czemu. Niczego nie ściągam, niczego nie pobieram, nie, nie uploaduję. Więc nie wiem czemu. A i czekajcie, bo ja miałem to robić na odpowiedniej mapce, czyli tylko na tej, czyli muszę wyjść, bo mi nie zaliczy tego questa. Także lecimy sobie dalej. No właśnie, bo to musi być map cruise, czyli ten statek. Um. A, tu mam jakąś skrzynkę z Wildfire'a. Już tak na szczęście można by otworzyć. Nie wiem, jak jest rozgrzewka, to chyba można sobie otwierać skrzynkę, nie? To sobie może... A czy to już... Nie, to już leci. Dobra, nie, to już leci i ping mam normalny, także spoko, teraz się udało. Bałem się, że faktycznie, że przez... E, czekajcie, jestem... Aha, no dobrze. <laughs> Tak dla pewności trzeba sprawdzić, nie? Najpierw po stronie Tero. O, dobra, tam idzie mój, to pewnie już go tam nie będzie więcej. A ten jakąś muzykę będzie puszczał? Nie, takie misje, słuchajcie, na meczu to są raczej easy. No, chyba było bity trochę, bo... Czasami właśnie na blisko to warto, słuchajcie, sobie strzelić taki fallouty. Co ten gościu kampi? Jak tak można grać w ogóle? Jaki bezczelny gość, nie? Strasznie mi to denerwuje, że kurczę tutaj nie wiadomo do końca gdzie iść. Pójdziemy sobie na górę. Kurczę. A ten prawdziwe widoczki? <laughs> Nie no, ten gość to przesadził teraz, nie? Jak tak się można ustawić na pozycji na deathmatchu? Na deathmatchu, jak się tak można ustawić i w ten sposób grać w ogóle, nie? No i dobił mi fragenca. Aj. Ale deathmatch, słuchajcie, jest po to. Deathmatch jest po to, żeby sobie ćwiczyć strzelanie faktycznie, żeby sobie ćwiczyć reakcję, tak? Pozycjonowanie celownika.
O, o. Mało H P. A, a taki kampienie w jednym miejscu przez tyle czasu, przecież on nawet się nie, nie ruszył specjalnie. No nie?
Noob.
No to boisko do koszykówki, do piłki nożnej.
Lol.
Spoczkens. Jaki to mnie dobija jeszcze, no. Bezczelne. Ja mam dwanaście H P i cały czas żyję.
What kill, mans?
To nawet nie, nie zdążył oddać do mnie strzału. Patrzcie, jaki cwaniaczek. No kurde, teraz to mogłem, mogłem to wypestkować, nie? Ale już trochę ogarniam mapę przynajmniej. Ale takie soczyste bułeczki z Digla to jest coś tak fajnego, nie? To jest jakieś przejście. Ja coś słyszę, nie wiem czy nad sobą, czy pod sobą. Ale z tego Digielka to jest sympatyczne. Ale to jest sympatyczne, kurde, to ja pierniczę. Jak się wchodzi, jeszcze podczas meczu, nie? Jak się gra matchmakinga, czy jakiś tam jakiś Face City, czy coś. To jest tak przyjemne, jak wchodzi z takiego digielka. Wow! Zabrakło mi troszeczkę cool. A to mi wjechał. A to chyba ten sam, co mnie zabił przed chwilą. Czy mi się wydaje? A, to nie mogę przeskoczyć. Właśnie to jest dużo takich miejsc, gdzie sobie myślisz, a przeskoczę sobie, będzie szybciej, nie?
Noob.
No to się okazuje, że nie można wejść. Ej, nie wierzę. Nie wierzę.
Noob, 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 noob.
Nie wierzę, serio, on tak się ustawia? Bonus weapon.
Fucking noob.
A ja mam bonus weapon. No, myślałem, że mi przyjdą, a ktoś mi pozabijał. Zresztą gdzieś tu respa właśnie, dlatego się troszkę obejrzałem. Tu jest gość.
Beta.
Pójdziemy sobie tędy, stąd wychodzą, to może coś tam będzie jeszcze. A, nikogo nie ma. Na górze. Aż ja po prostu momentami coś się wariuje, nie? Jak e, biegnę sobie.
Bye.
O kurde. dziewięćdziesiąt osiem dwóch dostał ode mnie. Byłem pewien, że go zabiję już tym strzałem.
Oj, już go miałem! O mój Boże.
No. I have.
Bir sus amına kodumun çocuğu, ananı sikerim şimdi ya.
No kurczę. To będzie najszybszy refleks teraz, słuchajcie. Dobra, musiałem z niego zrezygnować chyba jednak. Chociaż ta miejscówka z tym fotelem. Kurde. Oj! No, słyszałem go gościa za mną, nie?
La bir sus ya, shut the fuck up idiot kid, okay?
No Boże, to za długo trwało, wam powiem. Ta zabawa. No taki trening z digielkiem fajny, wam powiem. A ja sobie lubię z digielkiem pograć. Nawet bardzo. O, o. Przepraszam za to. No kurka, no. I teraz to mi dobił ewidentnie. Oj, takie, takie soczyste bułeczki z digla. To jest to! To jest to, słuchajcie. Zobaczcie w ogóle, jaką mam przewagę punktów, nie? Z samym diglem. Kurde, gdzieś słyszę kroki, nie wiem gdzie. Tam pójdziemy sobie tędy.
Ya ananı s*** knife, shut the fuck up.
Jezu, ludzie się denerwują na deathmatchu. To jest najważniejsze, słuchajcie, żeby się, żeby się nie denerwować.
Bo jak się denerwujecie, to wam wtedy
Patrz, benim ayağımda kalkanı kimse kaldı.
nie wychodzi. Patrzcie, jaka przewaga. siedemset dwadzieścia dwa punkty. pięćdziesiąt sześć fragów, sześć asyst, dziewięć śmierci.
Senin ananı sikerler orospu çocuğu.
No powiem, że po, poszło nieźle, nie? Poszło nieźle. A, i zapomniałem skrzynki otworzyć, to teraz sobie może otworzę.
Götünün üstüne oturup hadi sikik.
Ne diyorsun orospu çocuğu?
Na koniec sobie otworzymy skrzyneczkę tego Wildfire'a. Mam skrzyneczkę Wildfire'a. To czemu by nie? A no i te kluczyki oczywiście na jakiś opening. Bowie knife. No jeden fuel injector poleciał z tych skrzynek mi, prawda? Jeden fuel injector chyba. I to wszystko, co było z takich fajnych skinów. A może teraz jakaś kostka poleci. Jaka jedna skrzyneczka zawsze spoko. Famas Walence, nie ma tragedii, ale mogło być lepiej. A ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i widzimy się we Wrocławiu być może w ten weekend. Papatki, cześć.